Szczęść Boże wszyscy, szczęść Boże wam wszystkim, słuchacze moi. Słuchajcie, dzisiaj, dzisiaj chciałem także powiedzieć parę słów na temat modlitwy. Modlitwa, bardzo ważny aspekt Wielkiego Postu, jeden z trzech, tak jak post, modlitwa i jałmużna. Wcześniej wspominałem o jałmużnie, dzisiaj wspom- chcę wspomnieć i zatrzymać się na chwilę nad terminem modlitwy. Jak ta modlitwa ma wyglądać? No, Pan Jezus w Ewangelii Mateusza sześć, rozdział szósty, werset piąty mówi nam dogłębnie, jak ma się opierać modlitwa. Modlitwa względem Pana Jezusa ma być szczera, nie ma być na pokaz. Ma być znowu w ukryciu, prawda? Taka relacja ja i Pan Bóg, jak to ma być, prawda? Tylko my, my sami z Panem Bogiem, gdzieś w zamkniętym pomieszczeniu, tak jak to Daniel robił. Daniel się zamykał w swojej, w swojej izbie, modlił się, kontemplował z Panem Bogiem. Tak samo, tak samo my powinniśmy. Pan Jezus wspomina nam tutaj modlitwę Ojcze Nasz, którą my wszyscy wiemy, to jest w zasadzie jedna z pierwszych modlitw, których nas rodzice, dziadkowie uczą, których nas Kościół uczy. I to jest w zasadzie taka najważniejsza modlitwa. To jest taka modlitwa od Pana Boga, natchniona e, słowami, potwierdzeniem Pana Jezusa, bo to jest taki wytycznik, taki drogowskaz, jak mamy się modlić, czyli podziękować, mamy prosić, mamy prze, przebaczyć, mamy, mamy też naszym, naszym wrogom przebaczać, prawda? Nie tylko prosić Pana Boga o przebaczenie dla nas, ale my też musimy przebaczyć, ażeby Pan Bóg wysłuchał naszą modlitwę. Nie możemy wołać do Pana Boga i prosić o cokolwiek, dziękować czy, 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 czy przepraszać, ale musimy także wyrzucić z siebie to zło, tą nienawiść do drugiej osoby. Musimy wyrzucić, jakoś poukładać wnętrze naszej duszy, naszego serca, a żebyśmy też umieli po prostu nawiązywać i okazywać miłosierdzie względem drugiej osoby. Na tym to polega. Pan Jezus nas uczy właśnie, jak się modlić. Nie mamy być posępni. Nie mamy być posępni w czasie modlitwy. Modlitwa powinna płynąć z serca. Modlitwa powinna być szczera. I to nie zawsze idzie w parze z tym, co robimy, ponieważ my często odklepujemy te nasze modlitwy. Jesteśmy tak mentalnie nastawieni, wyuczeni czasami, że, że modlimy się takimi wytycznymi Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, Aniele Boże, czy wierzę w Boga i tego się trzymamy. Czasami dla nas jest coś niedorzeczne, nawet przestawić hierarchię tych modlitw, prawda? Tak jak żeśmy się nauczyli. Ale to nie o to chodzi. Właśnie o to chodzi, żebyśmy czasami do Pana Boga westchnęli, szczerze z głębi serca. Czasami się zatrzymali, zastanowili. Czasami weszli na chwilę do świątyni Pana Boga, spędzili chociaż minutę czy dwie na jakiejś takiej kontemplacji e, myślami z Panem Bogiem i to już jest szczera modlitwa. To jest właśnie to, o co chodzi Panu Jezusowi, żebyśmy szczerze podchodzili.
Nie możemy też się pchać na pierwsze ławy w kościele, nie możemy się pokazywać. I znowu to, co, co Pan Jezus mówił wcześniej odnośnie jałmużny, to co robicie, róbcie w ukryciu. Nie afiszujcie się, nie pokazujcie tego na pokaz dla innych ludzi, ponieważ Pan Bóg tego nie odbiera. Pan Bóg, Pan Bóg nie chce takiej manifestacji, Pan Bóg nie chce takiej modlitwy, czy jałmużny, czy postu. To ma być skryte w głębi serca. Jeszcze raz, relacja ja, Pan Bóg. Ja, Pan Bóg gdzieś w ukryciu, gdzieś w swoich myślach, w swoim sercu rozważam pewne aspekty, kontempluję z Panem Bogiem. To nie zawsze musi być komunikacja werbalna, może być to komunikacja niewerbalna, prawda? Czyli poprzez gesty w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen, czy poprzez okazanie szacunku tym, że znalazłem czas, chociaż minutę i zaszedłem do świątyni. Czyli to jest taka komunikacja niewerbalna, taka modlitwa niewerbalna, gdzie wszedłem do świątyni, porozmawiałem w myślach chwilę z Panem Bogiem, okazałem, oddałem część siebie Panu Bogu, ponieważ znalazłem trochę czasu dla Pana Boga. Na tym to polega. Pan Bóg jest zazdrosny o nas, tak jak wcześniej wspominałem. Pan Bóg chce być na pierwszym miejscu i my musimy stawiać to wszystko na pierwszym miejscu, ponieważ jeżeli my tego nie stawiamy na pierwszym miejscu Pana Boga, Pan Bóg się zaczyna o nas upominać w różny sposób. Czasami jest to łagodniej, czasami mocniej, czasami też drastycznie. Jeżeli człowiek przez wiele lat odrzuca Pana Boga, upomnienie Pana Boga i wołanie Pana Boga o ciebie, o to, żebyś się nawrócił, jest mocniejsze, drastyczniejsze. Dlatego my często tego nie umiemy zrozumieć. Ale jeżeli przez swoje życie prowadzimy piękną kontemplację, szczerą kontemplację, modlitwę z Panem Bogiem, wszystko jest poukładane. Bo jak Pan Bóg jest pierwszy, wszystko reszta jest też na swoim miejscu. Tego z serca Wam życzę. Pozdrawiam Was. I co? Alleluja! I do przodu. Wasz Katol.